Teraz króciuteńki przerywnik, robimy drobną pauzę. Chcę Ci powiedzieć coś zupełnie z innej beczki. Mianowicie, jak widzisz, pracuję w tej chwili z flipchartem i takich mam dla Ciebie kilka porad związanych właśnie z pisaniem podczas prezentacji, z korzystaniem właśnie z takich urządzeń, tablica, flipchart i tak dalej, i tak dalej. Zwróć uwagę, w jaki sposób ja to robię. Nigdy, o, może inaczej, jak źle to zrobić, już Ci mówię, zobacz. Fatalnie by to wyglądało, gdyby tutaj przede mną siedziało audytorium, a ja bym na przykład robił coś takiego. Odwracał się do flipchartu i pisał. Robert. I pokazywał cały czas ludziom swoje plecy. Dlatego robię coś innego. Staję w ten sposób i tak zupełnie nie odwracam się do tablicy, tylko staram się tak stać pod pewnym kątem. To jest jedna uwaga. Druga uwaga jest taka, żebyś nie robił dwóch rzeczy naraz, czyli jeśli mówisz, wygłaszasz prezentację, to mówisz. Jeśli piszesz, to piszesz. Nie może być takiej sytuacji, że odwracasz się do flipchartu, piszesz coś i przy okazji mówisz. Ja tutaj akurat przy tym nagraniu wykorzystuję mikrofon i dobrze mnie, bardzo dobrze mnie słychać, niezależnie od tego, czy stoję do ciebie przodem, tyłem, czy też bokiem, ale może być taka sytuacja, że nie masz takiego urządzenia przy sobie i w pewnych momentach będziesz mówić po prostu do ściany i ludzie nie będą, nie będą ciebie słyszeć. To tyle, jeśli chodzi o pracę z flipchartem, a ja zapraszam na dalszą część informacji dotyczących, jak zadowolić za każdym razem publiczność.